Witam serdecznie, witam. Witam na dzisiejszym spotkaniu na żywo, rozmowy z Osiągoli. Na, na początek przeczytam przesłanie z książeczki. Kocham cię na każdy dzień. wersji Simon. Kochałem, kochać cię będę. Póki Ty, aniołem złotym, będziesz w tym pustym kraju i w tamtym świecie, gdzie wszystko stanie się lepsze. A więc to jest pierwsze przesłanie. Jeszcze przeczytam z książeczki: Odważ się żyć odważnie. Przesłanie: Zbyt wiele. Na naszych barkach zbyt wiele wzięliśmy na siebie. Nie jesteśmy już tak silni jak za starych dobrych lat młodości. Kiedy to poruszaliśmy niebo po ziemię, czas i koleje losy osłabiły jeden wspólny rytm odważnych serc. Lecz nasza wola jest nadal niezłomna. Chcemy podejmować trud, poszukiwać, odkrywać, a nie narzekać. I jeszcze weźmiemy naszą cudowną Luiz Hej, medytację leczące duszę i ciało co dla nas. Pomyślność. Jestem świadomy dobrobytu. Zawsze mam wszystko, czego potrzebuję. Odziedziczyłam wielkie bogactwo, miłość w moim własnym sercu. Im więcej dzielę się tym skarbem z innymi, tym staje się bogatsza. Pomyślność zaczyna się od pogodzenia ze sobą. Nieważne, ile mam pieniędzy. Jeżeli nie czuję się dobrze we własnej skórze, nie mogę tak naprawdę cieszyć się żadną sumą pieniędzy. Dom, samochód, ubrania, przyjaciele i konto bankowe to jedynie odzwierciedlenie moich myśli o sobie. I niezależnie od tego, gdzie jestem. Lub co się dzieje, potrafię zmienić. Prawdziwej pomyślności nigdy nie zapewni nam żadna suma pieniędzy. Pomyślność to stan umysłu. Mój umysł jest otwarty na przyjęcie, powodzenia. Co dzień rozpościeram szeroko ramiona i mówię. Jestem otwarta i gotowa na przyjęcie całego dobra i obfitości we wszechświecie. I zaczniemy od przesłania dobrostanu na dzień dzisiejszy na nasze spotkanie. Przez moją istotę przepływa nieskończone dobro, słowa mocy. Jestem wewnętrzną siłą. Inspiracja ewolnej. Szczęście nie jest otrzymywaniem tego, co chcesz, tylko doświadczaniem tego, kim jesteś. I iluminacja na dzisiejsze spotkanie e inspiracji EWF-owej. Boski plan mojego życia realizuje się teraz w pełni. I przesłanie anielskie, Aniu Stróż, młodzieńczej miłości. Przyjmuję miłość z wdzięcznością. Jestem otwarty na jej piękno, a jej piękno czyni mnie pełnym. I wyciągnę kochani na karty. Co prawda, te karty pozytywnej kreacji duszy autorstwa Ani Głowacz są do indywidualnej pracy. I ja pracuję z tymi kartami, to są bardzo piękne. Cudowne karty. To są karty dusz. I autorstwa Ani Głowa. I wyciągnę teraz wyjątkowo przesłanie duszy dla nas, na nasze spotkanie. Ale piękna. Nie wiem, jak to pokazać. O tak. Karta jednorożca. W najbliższe tygodnie przyniosą spełnienie Twoich najskrytszych marzeń. A więc piękna. Kochani, chciałam wyciągnąć przesłanie o czym rozważymy. Sukces jest moim boskim przeznaczeniem. Czym tak naprawdę jest sukces? Dla każdego sukces tak naprawdę oznacza co innego, prawda? Dla jednego sukces to będą pieniądze, to będzie stanowisko, to będzie rodzina, związek. Dla innych zdrowie, wyjście z choroby. I tak naprawdę to trudno jest jednym słowem określić, czym jest sukces. Tak jak wiele innych, tak jak pokora. Pokora, czym jest pokora? Ludzie w różny sposób mówią o pokorze. Niektórzy mówią: Mam pokorę, przyjąłem, przyjęłam do z pokorą. Ale czym jest ta pokora? Pokora jest to umiejętność w moim poczuciu, widzenia siebie w prawdzie. Pokora. Pokora to jest jednocześnie odwaga umiejętności takiej wejrzenia w głąb siebie. kim jestem? Jaka jestem, weź tam głęboko, tam daleko, tam, gdzie jeszcze nikt nie był, i zobaczyć tu jestem ja, ta B i ta Cacy. To ja z odwagą, z lękiem, z obawą. To ja. I kiedy wejrzymy tam w głąb, tam daleko, zrobimy, mówi się to rachunek sumienia, czy jeszcze inaczej. Ale przyjrzeć się i tak, bez okłamywania siebie, bo to jest takie, wiecie, bardzo trudne zobaczyć, że my sami siebie okłamujemy. I nie musi to być celowo. Ukłamujemy siebie z niewiedzy. Kłamujemy bo... Bo od najmłodszych lat uczono nas tak myśleć, oceniać innych ludzi. I tak dawno. Rozmawiałam z bliską mnie osobą. I wiecie, to nie były słowa o mnie, do mnie, ale o kimś innym. I powiem Wam, że zrobiło mi się smutno, że ta ta. Istota o swojej bliskiej osobie w ten sposób mówi i myśli, zapominając, że często do nas wróci to, co myślimy. Myśl, raz wrzucona, jak to się mówi w kosmos, czy słowo też mocniej. Prędzej czy później do nas wróci, czy nam się to podoba, czy nie. Ale takie są prawa wszechświata. A więc postarajmy się czyścić nas, nasz umysł, tak jak mamy nawyk mycia zębów, rąk, twarzy. Spróbujmy znać taką chwilę. Dobrze, żeby to było systematycznie, o danej porze. Siadam 50, 10 minut i czyszczę swój umysł. Obserwuję. Jestem obserwatorem swojego umysłu. Obserwuję moje myśli, nie zatrzymuje się nad nimi. Najpierw obserwuję one jak, jak chmurki, jak, jak fale płyną. Mogą pokazywać się w różnych postaciach, ale przyjrzyjmy się, co produkuje nasz umysł. A co on wyprodukuje, a jak my nie mamy panowania nad tym, to co się takiego stanie? Wykreujemy to. Często ludzie mówią: Ale ja tak nie myślałam. Może świadomie nie, ale pamięć w Twojej podświadomości, w Twoim banku informacji, który nigdy nie śpi. Ponieważ nasza podświadomość nigdy nie śpi. Wszystko rejestruje. Podświadomość nie rozróżnia, że to jest na niby, że to tylko film. To przeczytałam gdzieś tam w gazecie, czy gdzieś. Rejestruje. I wiecie, co. Coraz mniej spróbujmy przejmować tych informacji. My jesteśmy przebodźcowani. Ja na szczęście nie mam naście lat telewizji, a odbiornika nie mam, nie oglądam. To już coś mam. Mniej. Moje źródła informacji jest internet. Czyli wchodzę do poczty. Jestem jeszcze na Facebooku. Wchodzę na kanał. Mam kilka kanałów, więc czasem odwiedzam jeden, a czasem odwiedzam kilka. I czasem przysłuchuję się. Ale, jak zaczynam czegoś słuchać, to sprawdzam swoje emocje. Co się dzieje z moim splotem słonecznym? Czy on się podnosi do góry? Napinam się. To znaczy, że to, co słyszę, nie jest dla mnie. Ja osobiście wycofuję się. Często ludzie oglądają coś. Wyzywają, wyklinają, ale dalej oglądają. Nie wiecie co? Nie mają świadomości, że jeżeli używają słów obelżyły, to te słowa idą do nich też, do ich bliskich. Wszyscy jesteśmy połączeni. To nie jest tylko tak, że jest Antek, Kaśka, Zośka, jeszcze ktoś tam. Oczywiście jesteśmy jednostkami, ale jesteśmy połączeni. To Jezus nauczał coś się jednemu z moich braci uczynił, nieście uczynił. Jeżeli wysyłasz nieszczęśliwe myśli, to pomyśl, że ta myśl wraca do ciebie. Jeżeli masz dzieci, to Twoich dzieci, wnuków i tak dalej. A więc szanujmy to, co wkładamy do ust i co z niej wychodzi. Jeżeli jest trudno po prostu stwórcy moje słowa, moje myśli, moje czyny. Prędzej czy później przyjdzie, jeżeli Wam jest drugą. To tak ze mnie wypłynęło, prawdopodobnie miało wypłynąć. Wyciągnę przesłanie na zakończenie naszego spotkania. Ujawiłam się właściwie niespodziewanie na chwilę. Żeby przynieść trochę pozytywności, być może ktoś potrzebuje tej pozytywnej strawy. Znajduję czas, aby cieszyć się życiem. Śmieję się i doceniam każdą chwilę. Słowa mocy i zakończenie na naszego spotkania. Mam wiele dobra do zaoferowania światu. Inspiracja Ewy Czy możesz spojrzeć w przeszłość z taką samą przyjemnością, jak spoglądasz w przeszłość? I imitacja. Pomóż sobie. Daj światu odetchnąć. Wszystkie osoby, które są na wizji, jeżeli chcą, żebym im wyciągnęła przesłanie, to napiszcie proszę. Jeszcze przed zakończeniem wyciągnę dla Was przesłanie. Jakie jest przesłanie anielskie, anioł łagodności? Jego przesłanie brzmi. Czuję się łagodnie i spokojnie. Kiedy akceptuję to, kim jestem. A więc, kochani, to na dzisiaj tyle. Są tutaj istotki z nami, ale nie, nie napisały. Chętnie bym Wam to przesłanie dziś na żywo, bo kiedy transmituję na żywo, kiedy czytam to, to idzie z tym energia. A więc życzę cudownego dnia. Dziękuję, że byliście ze mną. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie wśród I do następnego razu. Pa pa.